Witamy Was w rodzinnej klubokawiarni Praskiej na zajęciach Praskie Brzdące. Dzisiaj moi kochani, wspaniali pomocnicy Nikola i Stanisław będą mieli dla Was czaderskie zajęcia. Ja uciekam, bo nie wiem, o co chodzi. Bajo!
Dzisiaj postanowiliśmy pokazać Wam, jak przygotować świąteczne śniadanie dla Waszych bliskich. Stasiu, pomożesz mi nakryć stół?
Tak.
Ty rozłóż. O.
No to
Ja to składam. Nie. Może jakoś na dół?
nie wiem.
Nie. Nie.
Wiem jedynie, że tak jest nóż.
Tak, ale po której to stronie? Mam lepszy pomysł. Zamiast się męczyć, nie wiadomo ile czasu, zrobimy dekorację na sztuczce.
Jaki? Dobry pomysł. A jak to włożymy?
Widzisz, to są takie dwa paski. Ja będziemy musieli wyciąć i włożyć.
No tak.
I nie będzie trzeba się męczyć, po której to stronie sztućce trzeba położyć. Mętnij taką ucha dla królika.
Wiem. Jakoś tu pusto, przydałoby się coś położyć.
No. I teraz jest pięknie.
Stół jest wspaniale nakryty, są kwiaty, są piękne króliki na sztućce. Pamiętajcie, rodzice, przy okazji świąt wasze dzieci mogą się uczyć, doskonale się bawić i wasz stół świąteczny może tak pięknie wyglądać. Pomyślcie o tym. A takie piękne szablony na sztućce są dostępne na naszej stronie internetowej www.fundacjaart.pl. Zapraszamy rodziców do ściągnięcia takich gotowych szablonów dla swoich pociech.